Hej, hej, hello, witajcie moi kochani w misiowym świecie World Bears Anny. Dzisiaj Wam chcę przedstawić, jak zrobić taką oto przepiękną pisankę. Ma ona osiem centymetrów, więc możecie do niej tutaj użyć sobie e, bombkę, w sensie te jajko akrylowe, plastikowe bądź styropianowe. Ja, że gdzieś posiałam właśnie te akrylowe, myślałam, że mam dwie sztuki, e, to nie mam teraz akrylowego, ale mam właśnie takie styropianowe. Wszystko oczywiście można sobie nabyć u mnie w sklepie. Do tego będzie nam również potrzebna, potrzebny kordonek stokrotka. Ja wzięłam tutaj sobie kolory taki szmaragdowy i kolor jasny szary. To jest trzydzieści gram, dwieście metrów. Do tego będziemy używać sobie szydełko półtora milimetra. I zaczynamy. Zaczynamy robić sobie od ośmiu oczek łańcuszka, czyli krótszą niteczkę biorę sobie pod spód, na wierzch mamy dłuższą, wkładam szydełko i przeciągam tą dłuższą przez środek mojej pętelki. Powstaje taka właśnie pętelka i wykonujemy osiem oczek łańcuszka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem i łączymy wszystko w jeden okrąg oczkiem ścisłym. Oczko łańcuszka. I teraz od razu chowamy sobie tą naszą niteczkę podczas robienia, by później nie tracić czasu na chowanie nitek. Czyli cały czas będę robiła w środku, wbijam się szydełkiem w środek i robię trzy półsłupki. Przeciągam przez dwie pętelki. Raz, dwa i trzy. Musimy mieć jakby takie cztery odnogi. Zaraz Wam pokażę, o co chodzi. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć oczek łańcuszka. I to jest jakby taka nasza pierwsza, pierwszy róg. I wykonujemy znowu pięć półsłupków. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. Raz, dwa, trzy, cztery i też pięć tylko oczek łańcuszka. I znowu pierwszy półsłupek, drugi półsłupek, trzeci półsłupek, czwarty półsłupek i piąty półsłupek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć półsłupków. Jak nie macie miejsca, to wystarczy tutaj sobie właśnie przesunąć. Raz, dwa, trzy, trzy, cztery i pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć oczek łańcuszka i pięć półsłupków. I tak za każdym razem. I teraz znowu zakończamy, wykonując dwa półsłupki. Pierwszy oraz drugi półsłupek. I tam, gdzie było nasze pierwsze oczko łańcuszka, wykonujemy oczko ścisłe na początku. Tak mamy teraz jakby cztery rogi. Yy, teraz zrobimy sobie jedno oczko łańcuszka i jeszcze dwa. Raz, razem trzy oczka łańcuszka, trzy. To będzie jako nasz półsłupek. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć oczek łańcuszka. I teraz będziemy tutaj w tym naszym łuku z pięciu oczek łańcuszka wykonywać pięć e, razem łączonych górą, pięć podwójnych słupków łączonych górą. Czyli nawijamy na szydełko dwie pętelki i w środku tutaj wykonujemy przez dwie pętelki, przez dwie pętelki i nie kończymy. Znowu nawijamy drugi raz, przerabiamy przez dwie pętelki i dwie pętelki, nabieramy na kolejny raz, dwie pętelki i dwie pętelki. Mamy już trzy nieskończone podwójne słupki, cztery, pięć. I teraz wszystko przeciągamy przez wszystkie pętelki naszą nitkę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć oczek łańcuszka. Wykonujemy słupek w środku, było powiedzmy Tu było pięć, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, więc tutaj w środeczku musimy sobie właśnie umieścić szydełko w środku. W środku, środkowe oczko i wykonujemy słupek i pięć oczek łańcuszka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I znowu słupek w to samo oczko. I od początku pięć oczek łańcuszka, tak, pięć oczek łańcuszka, pięć podwójnych słupków łączonych górą, pięć oczek łańcuszka, w środku tutaj wykonujemy słupek, pięć oczek łańcuszka, słupek i znowu pięć oczek łańcuszka i tak do końca. trzy, cztery, pięć i zaraz spotkamy się, gdy sobie to zrobicie. Oczywiście te jajko, ta pisanka będą musiały mieć dwie połówki. Ja tu już jedną mam zrobioną i teraz właśnie wykonuję dla Was drugą. Pokażę, jak zrobić tą pierwszą część, ponieważ druga będzie troszkę inaczej. Wiadomo, musimy sobie wtedy właśnie połączyć już z naszą pierwszą częścią. Gdy mamy, zobaczcie, już skończony ten cały rząd, to teraz wykonujemy tutaj pięć oczek łańcuszka, wbijamy się w tym miejscu, oczywiście pierw nawlekając tutaj na nasze szydełko nitkę. Wbijamy tutaj się w to, w to oczko, gdzie zaczynaliśmy, tu początek był, i wykonujemy oczywiście słupek. Słupek. Teraz dwa oczka łańcuszka, raz i dwa. Nawijamy i bijemy się raz, dwa i trzy. Trzecie oczko, wykonując słupek, dzięki czemu wychodzimy tutaj na nasz, na nasz rząd, ale u góry tego rzędu całego. Dalej, kolejny rząd to mm, oczko łańcuszka i mamy tutaj sześć oczek łańcuszka będziemy mieć, więc to, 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 to jest jakby pierwsze. I teraz raz, dwa, trzy, cztery, pięć i sześć. Tutaj wbijamy się teraz za każdym razem w nasz łuk, wykonując po prostu cały czas po sześć, ee, po sześć, gdzie to jest? Tutaj sześć słupków, oczek, oczek łańcuszka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i znowu w kolejny łuk.
Raz. No to tak, ogólnie to tak jest, słuchajcie, jeszcze raz. Eee, jedno oczko łańcuszka jako półsłupek, pięć oczek, sześć oczek łańcuszka, półsłupek, sześć oczek łańcuszka, półsłupek, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, półsłupek i tak do końca. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i półsłupek. I tak do końca. Tam, gdzie są te nasze łuki, to po prostu wykorzystujemy i cały czas wbijamy się. Gdy tutaj już jesteśmy na końcu naszego rzędu, wykonujemy raz, dwa i trzy oczka łańcuszka i znowu robimy słupek i umieszczamy szydełko tutaj w tym naszym oczku początkowym, które, które robiliśmy jako nasz oczko łańcuszka, jako nasz, powiedzmy, półsłupek. Więc wykonujemy słupek, wychodząc znowu na górę naszego rzędu. I teraz kolejny rząd to jest raz, dwa, trzy oczka łańcuszka. Teraz będziemy co dziewięć oczek łańcuszka robić sobie właśnie pikotek. Czyli wbijam tutaj się w to oczko, gdzie wykonywałam ten półsłupek, znaczy ten, dalej ten słupek, takie, no jakby zakończenie tego słupka u góry jego. Robiąc oczko ścisłe, wbijamy się, robimy oczko ścisłe, dziewięć oczek łańcuszka, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i wbijam tutaj się w kolejny mój łuk, który jest. Wykonuję półsłupek, raz, dwa, trzy, jako nasz pikotek. Tu umieszczam się w tym półsłupku. Mam nadzieję, że chociaż coś tam widać. Oczywiście oczko ścisłe i znowu dziewięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. I tak, słuchajcie, do końca. W tych wszystkich łukach musimy tak sobie zrobić. Wy sobie zrobicie, powtórzymy ten rząd jeszcze raz i będzie pierwsza nasza połówka już gotowa. I ja Wam zaraz to wytłumaczę, jak będziemy oczywiście za chwilę też już łączyć z drugą częścią, gdy będziecie już mieć tak samo gotową pierwszą część. Gdy jesteśmy już przy końcu naszego rzędu, mamy tu zrobiony już, słuchajcie, pikotek i teraz wykonujemy raz, dwa, trzy, cztery oczka łańcuszka i podwójny słupek, czyli nawijam tutaj sobie dwie pętelki na szydełko. Wbijam się tutaj w pierwszy mój, ten właśnie w to oczko, w które tutaj jakby zaczynałam robić ten mój pikotek.
Po prostu wykonuję podwójny słupek. I znowu robię to samo, oczko łańcuszka. Raz, dwa, trzy, jako mój tutaj pikotek. I gdybym dalej robiła tą pierwszą połówkę, to wykonuję to samo, co było, czyli znowu dziewięć oczek łańcuszka, tak, i wbijam się tutaj w to miejsce, robię znowu półsłupek, trzy oczka łańcuszka jako pikotek i wtedy mamy, zobaczcie, już następny rząd, tak? Czy to jest to samo? Tutaj się wbijam i wykonuję to samo drugi raz. A teraz będziemy sobie łączyć, więc ja już, jak będziemy łączyć tą drugą część z pierwszą, to wykonujemy cztery oczka łańcuszka. Raz, dwa, trzy, cztery. Później bierzemy naszą tą pierwszą część, wbijam tutaj się w dowolny łuk ostatniego rzędu. Oczywiście to jest prawa strona, to jest lewa strona, czyli prawa strona. Wbijam się od góry, przeciągam tutaj to, co teraz będę wykonywała dalej, moją pętelkę i wykonuję pięć oczek łańcuszka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I to samo, co było, już robię dalej, czyli znowu półsłupek. Raz, dwa, trzy. Tutaj robię pikotek. Raz, dwa, trzy, cztery. I dalej przemieszczam tutaj się w kolejny mój, nie na dole, tylko w kolejny mój łuk, czyli który jest następny po tym, którym tutaj już wykorzystałam. Ku górze idę, że tak powiem, i wbijam się tutaj znowu, biorąc ten łuk, biorąc pętelkę i wykonujemy pięć oczek łańcuszka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I tak do końca naszego całego rzędu i praktycznie jajeczko już jest gotowe. I zaraz do Was wracam, jak będzie wyglądało już całe. Oczywiście przed zakończeniem, na przykład, nie wiem, gdzieś zostaną dwa, trzy łuki, wtedy sobie włóżcie tutaj szydełko, żeby Wam ono się oczywiście zmieściło, żebyście o nim nie zapomnieli, po prostu, bo potem będzie ciężko włożyć, więc musimy tak jak będziemy to już mieć przy końcu, będziemy, wtedy musimy sobie włożyć. A jeszcze przed tym trzeba obciąć nasze pozostałości, które tutaj mieliśmy, które od razu chowaliśmy, żeby później o tym też nie zapomnieć, bo później będzie ciężko to zrobić.
O, więc wy teraz sobie zróbcie i zaraz się spotkamy. I moi drodzy, jak tutaj już macie praktycznie przedostatnie rzędy, czy tam te łuki bardziej, to oczywiście tak robicie do końca, aż znajdziecie się w tym miejscu, że będziecie widzieć, że tutaj ostatni wasz łuk jest, już jest połączony i potem, na przykład u mnie to jest właśnie ten ostatni łuk, który jeszcze tutaj nie ma e, tego połączenia, tutaj już zobaczcie, już połączenie ma, tak? Więc to już nie robię, tylko do tego tu miejsca się e, od razu e, wkuwam, że tak powiem, szydełkiem i wykonuję oczko ścisłe i oczko łańcuszka i potem oczywiście sobie obcinam. Resztę wszystko, wszystkie niteczki chowam szydełkiem, igłą, zależy co tam macie pod ręką. Tak, i tak chowam i tą, i tą niteczkę. I później tutaj musimy sobie zrobić jeszcze na środeczku, na przykład gdzieś o w taki sposób. Tutaj robię to po to, by sobie zahaczyć tutaj, by sobie zrobić takie coś, po prostu zawieszkę, tak? I łączę i pisanka gotowa. Uwierzcie mi, wygląda fajnie, bardzo ładnie, mi się mega podoba. Bo tu właśnie pochować jeszcze niteczki, jestem bardzo z tego powodu zadowolona. Ta wychodzi mi, wydaje mi się, że jest chyba sześć milimetrów, a ta jest, widzicie, jakby można powiedzieć osiem milimetrów, więc będzie bardziej na osiem milimetrów. No i to będzie chyba wszystko. Gdyby ktoś sobie chciał zrobić właśnie z ośmiu na sześć, wystarczyłoby wtedy zrobić sobie na przykład po cztery oczka łańcuszka, a nie po pięć. Tak myślę. Więc jak, jak Wam się oczywiście podobał filmik, dajcie mi znać. Sorki za mój głos, trochę jestem chyba zakatarzona, że tak powiem, więc tutaj bardzo Was zachęcam, byście dali lajka, dzięki czemu pomożecie mi w tym, żeby właśnie filmiki moje były widoczne na YouTubie. I zapraszam na moją grupę, gdzie jest oczywiście sprzedaż cotygodniowa w czwartki i jeszcze dodatkowo inny kolejny dzień w Włóczek i nie tylko. No i naprawdę tam jest bardzo, bardzo fajnie, więc zachęcam Was bardzo serdecznie do obejrzenia również innych filmików, dajenie lajka, komentowania i subskrypcję kanałów. Kliknijcie sobie w dzwoneczek. Zatem ja Wam dzisiaj dziękuję i do usłyszenia. Bye, bye!